Dzień dobry Państwu. Witam Państwa po raz trzeci w sadzie Pana Lucjana Młynarczyka w kolejnym odcinku Owocnych Dyskusji. Dzień dobry, Panie Lucjanie.
Dzień dobry.
Panie Lucjanie, spotkaliśmy się tutaj, żeby podsumować obecny sezon, zabiegi, które Pan wykonał od lipca w sadzie. Jaki był przebieg pogody, jaki jest prognozowany plon? Proszę, żeby Pan nam na pokrótce to na, nakreślił.
Od lipca dużo się wydarzyło. Przede wszystkim najgorsze to, co było, to były te bardzo silne upały. Ponad trzydzieści parę w cieniu, co no, nie skutkowało dobrze. Są gdzieniegdzie lizaki, oparzelizna yy, posłoneczna. Yy, zabiegi trzeba było wykonywać bardzo późno w nocy, czy wapniem, czy czymś, żeby po prostu nie poparzyć owoców. No, co można powiedzieć? Później znowu przyszedł deszcz. No, oczekiwany deszcz, ale też y, y, ciężko było wykonać niektóre prace y, w sadzie. No i później znowu susza, deszcz przeplatany. No miałem też y, piętnastego sierpnia grad, który mi zniszczył no, szacowane ponad trzydzieści procent uszkodzeń na jabłkach. No i muszę powiedzieć, że trochę przykro, no ale trzeba iść dalej. Jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć i B. Yy, Co chodzi o plony? No plony zapowiadają się obfite. Co tu mówić? To będzie chyba raczej powtórka z osiemnastego roku. Jabłek jest bardzo dużo, jabłka są eleganckie, dobrej jakości. Przede wszystkim co? Ostatni tydzień bardzo chłodnych nocy, a ciepłego dnia w bardzo dobry sposób wpływa na wybarwianie jabłek. Nie ma tak dobrych preparatów na wybarwianie jabłek jak cięcie letnie i chłodne noce, ciepłe dni. To jest najlepsze wybarwienie, co zresztą widać. Od lipca już można było troszeczkę zbastować z wykonywaniem zabiegów, bo wiadomo, jeżeli nie wpuści się parcha, to później wystarczą zabiegi co dwa tygodnie. W lipcu jako ostatni już zabieg był wykonany Kadi. Zauważyłem w sadzie, wszystko było już wyczyszczone, ani jednej plamy parcha, więc co dwa tygodnie regularnie stosowałem preparat Kaptan zawiesinowy pięćdziesiąt W P, oczywiście z mieszanką preparatu Satfos w celu wzmocnienia odporności, a zarazem też bardzo dobrze działa na wzrost owoców, no bo ma w sobie fosfor i potas. No i były jeszcze zabiegi wapniem, no i czekamy, co będzie dalej. Już niedługo nastąpią zbiory.
A Panie Lucjanie, a teraz jeśli chodzi o zbiory, to planuje Pan sprzedać większość jabłek, czy też Zamierza Pan je przechowywać?
No trzydzieści procent wiadomo, że pójdzie do zakładu przetwórczego, szczególnie to jabłko, które jest pobite gradem.
<clears throat>
Reszta będzie, jakieś pięćdziesiąt procent złożę do swojej przechowalni y, zwykłej, którą mam. pięćdziesiąt procent będę posiłkował się i trzymał u kolegi w chłodni z kontrolowaną atmosferą, z myślą, że, że uda się to szczęśliwie sprzedać.
Panie Lucjanie, nawiązując do zabiegów, jakie Pan wykonał w sadzie, chcielibyśmy się na chwilę zatrzymać przy naszym produkcie Kaptan Zawiesinowy pięćdziesiąt W P. Jakie są jego główne zalety, jakie Pan widzi jego e, główne e, cechy, które wpływają na wybarwianie jabłek, na, na, na ochronę przed parchem?
Zalet preparatu Kaptan jest wiele. Bardzo dobrze wpływa na rośliny. Piękny liść, zielony liść, dużo chlorofilu, poprawa wybarwiania jabłek przede wszystkim. No i wiadomo, dużą zaletą są tego, woreczki wodorozpuszczalne. Wrzucamy do opryskiwacza, nie zapycha dysz, jedziemy. Także Kaptan, no i przede wszystkim co? Dalej nie przełamał odporności na parcha, co jest dużo zaletą. Preparat kontaktowy, trudno zmywalny. Niby tam mówi się, że powyżej dwudziestu litrów jednostajnego deszczu już powinien być zmyty, ale na liściach się widzi dalej duży osad, także jest trudno zmywalny. Także zalet jest bardzo dużo i preparat jaki na początek, taki, na, a na koniec sezonu to już jest rewelacja.
Panie Lucjanie, stosuje Pan nasz Kaptan zarówno w jabłoni, jak i w gruszy.
Tak, tak. Sprawdza się i w gruszy, i w jabłoni. W gruszy tak samo działa na szereg chorób. Tak samo stosowałem go też po gradobiciu.
Przy okazji chciałbym Państwu przypomnieć o trwającej promocji Twój Kaptan jesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Promocja polega na tym, że przy zakupie naszych preparatów Kaptan Zawiesinowy pięćdziesiąt W P, Kadi, Kapster, Cap Duo siedemdziesiąt dwa i pół W G otrzymują Państwo od nas trzy kilogramy kaptanu zawiesinowego pięćdziesiąt W P o wartości stu złotych. Panie Lucjanie, przy naszym ostatnim spotkaniu uczestniczyliśmy w wykonywaniu zabiegu produktem Kadi. Chcielibyśmy, aby Pan nam w kilku słowach podsumował, jakie są Pana spostrzeżenia, jakie są zalety produktu, wady.
Preparat Kadi sprawdził się. Stosowany był u mnie w sadzie trzykrotnie. Oczywiście w czasie największych infekcji parcha.
Muszę powiedzieć, że po zastosowaniu można sprawdzić, nie ma żadnych plam, także preparat się sprawdził. Też w dość znacznym stopniu ogranicza i zwalcza mączniaka prawdziwego. Także dwie zalety. Przede wszystkim też zauważyłem, że działa i na brunatną zgniliznę drzew ziarnkowych, ogranicza w bardzo dużym stopniu. Także preparat się sprawdził. Tak jak mówię, można sprawdzać, plam parcha nie ma, także większej rekomendacji nie można robić, jeżeli nie ma plam parcha. Sezon nie należał do najłatwiejszych. Mimo suszy słyszy się, że w Polsce nie każdy sobie poradził z parchem.
Panie Lucjanie, oprócz naszych preparatów Kaptan Kadi stosował Pan też preparat Miedzian. Stosował go Pan solo, czy w połączeniu z naszym preparatem Copper Grip? Jakie są Pana spostrzeżenia, zalecenia dla, dla użytkowników?
Miedzian stosowałem i solo, i z preparatem Copper Grip, ale głównie z preparatem Copper Grip. Co zauważyłem? No, preparat jest bardzo trudno zmywalny, bo ten preparat zwiększa retencję wody i po prostu preparat jest bardzo trudno zmywalny, także jestem bardzo zadowolony z tej mieszaniny. Miedzian stosowałem w tym roku w porzeczkach trzykrotnie, trzykrotnie w jabłoniach. Liczę też zastosować go pozbiorczo na zabliźnianie ran i stosowany był w gruszy. Stosowany był także na raka bakteryjnego w wiśni. Uważam, że to jest jeden z najlepszych preparatów na zwalczanie raka. No i muszę powiedzieć, że też ogranicza zarazę ogniową w gruszy.
Panie Lucjanie, podsumowaliśmy zabiegi w jabłoni. Przenieśliśmy się teraz na kwaterę gruszy. Czy mógłby nam Pan pokrótce opowiedzieć, jakie zostały zabiegi wykonane, jakie były problemy? Czy były problemy z, z, w tym roku z miodówką?
Jesteśmy akurat, tak jak Pan powiedział, na kwaterze gruszy. Jest to odmiana Lukasówka. Muszę powiedzieć tak, większość zabiegów była wykonywana tak samo jak w jabłoni, czyli początek preparaty miedziowe, miedzian pięćdziesiąt W P, miedzian płynny. Następnie był stosowany kaptan z satfosem, był też wykonywany zabieg kadim, był wykonywany też w tym roku zabieg zapobiegawczy na zarazę ogniową. I oczywiście najgorszy ten czas, kiedy w większości sadownikom sen z powiek spędza miodówka. Trudny był okres w tym roku. Częste naloty, trzeba było to cały czas monitorować, czekać na ten wylęg. No muszę powiedzieć, że dałem radę sobie w tym roku, choć nie można tego zabiegu opóźniać. Stosowałem abamektynę z preparatem Kipak.
Dobrze wybiło. Później jeszcze raz zastosowałem sam kipak na, na dobicie larw. No i muszę powiedzieć, że zabieg był udany, ale nie należy tego zabiegu opóźniać. Tak samo jak nie należy z preparatem Kipak czekać, aż przędziorek obejmie całego liścia. Wtedy ten zabieg będzie bardzo trudny do zwalczenia. Sam wiem, że w tym roku na jednej kwaterze popełniłem taki zabieg. Nie czekajmy. Wylęgają się pierwsze larwy. Jeżeli ktoś nie może widzieć tych larw, trzeba kupić sobie binokular. Nawet wystarczy szkło powiększające. Widzimy kilka larw, jedziemy z tym zabiegiem, nie czekamy. Co muszę powiedzieć, tu kilku osobom właśnie polecałem tą mieszaninę preparatu Groty z kipakiem i niektórzy mnie pytali na przykład, dlaczego na samym kątku dolnego liścia robiła się plamka. Już odpowiadam. Nie należy stosować więcej jak siedemset pięćdziesiąt litrów wody, czyli tej cieczy użytkowej na hektar. Z tego powodu, że silikony muszą wysychać. Tak samo nie możemy robić tego bardzo późno w nocy. Jeżeli noc jest bardzo ciepła, nie ma sprawy. Najlepiej zacząć to z wieczora, bo przecież też wiadomo, że abamektyna jest bardzo szybko rozkładana przez promienie słoneczne, także robimy wieczorem i nie dajemy zbyt dużej ilości cieczy. I wtedy nie będzie tych plamek, chociaż u mnie też była. Jest to przymijające, także nie ma się co martwić. Także przestrzegam, żeby nie dawać więcej jak siedemset pięćdziesiąt litrów cieczy.
Czyli nie wpływa to negatywnie na, na wielkość plonu.
Oczywiście, oczywiście, tak.
A powiem wam, Panie Lucjanie, jaki jest szacowany plon w gruszy?
No myślę, że tutaj będzie ponad między czterdzieści a czterdzieści pięć ton. No, no zobaczymy, zobaczymy. Ciężko mi to oszacować. trzydzieści na pewno będzie, to wiem.
Panie Lucjanie, stosował Pan też na tej kwaterze nasz produkt Infrutto. Jakie są Pana opinie o tym produkcie?
Opinie są niezłe. Preparat dostarcza roślinom i, i cynk, i mangan. Także rośliny są bardzo dobrze zabezpieczone w, ten, w te pierwiastki. Co mogę powiedzieć? Ma bardzo silny zapach czosnku. Zauważyłem przez te dwa lata, że rośliny wzmacniane są, więcej odporności mają, no i w niezłym stopniu ogranicza szkodniki typu mszyce.
Proszę Państwa, jak widać, aura nam dzisiaj nie sprzyja. Nie jesteśmy w stanie dotrzeć na kwaterę porzeczki, e, więc chcielibyśmy, aby Pan, Panie Lucjanie, nam tutaj pokrótce opowiedział e, o zabiegach, jak wyglądał przebieg e, zbiorów sezonu w porzeczce.
Porzeczkę, tak jak już mówiłem we wcześniejszym filmie, w tym roku ze względu, że był bardzo chłodny okres, więc pomyślałem, że zastosuję preparat Miedzian i był Miedzian stosowany trzykrotnie.
Pierwszy zabieg miedzianem był wykonany z preparatem Copper Grip, następnie był wykonany z preparatem Siarkol Extra na podbicie mączniaka i ograniczenie przędziorków. Następny zabieg był wykonany po zbiorze owoców, też z preparatem Copper Grip. Muszę powiedzieć, że były stosowane też inne preparaty, ale muszę powiedzieć, że preparat Miedzian wpisuje się w walkę z chorobami. Bardzo dobrze załatwił antraknozę, białą plamistość liści. Nie stwierdzałem też rdzy. Co muszę powiedzieć? Był też stosowany preparat Kipak. I co muszę powiedzieć? Tak jak wcześniej powiedziałem, nie należy zwlekać z zastosowaniem preparatu, ponieważ no w tym roku sparzyłem się, nie zastosowałem go w czas, później jest bardzo, bardzo trudna walka. Także załatwiamy tę sprawę szybciej. Preparat jest bardzo yy, dobry, ale nie można czekać, tak jak z każdym preparatem, do końca.
Panie Lucjanie, dziękuję bardzo za owocną współpracę w tym sezonie, gdzie udało nam się trzykrotnie być u Pana w sadzie na początku sezonu, w trakcie sezonu i teraz na zakończenie sezonu. Jest to dla nas to duże doświadczenie, gdzie możemy obserwować wykonywane zabiegi oraz to, jak nasze środki skutecznie walczą z chorobami i szkodnikami. No czego? Życzę Panu owocnych zbiorów i wysokich plonów i do zobaczenia w kolejnym sezonie.
Ja również dziękuję za miłą współpracę, za podsumowanie roku i myślę, że z nowymi doświadczeniami spotkamy się w roku następnym.